Odcinek powstał przy współpracy z partnerem, polską marką biżuterii Sadva. Serdecznie zapraszam. Ja chyba tego prologu i wstępu nie nagram. Słuchajcie, no nie mogę nagrać wstępu, jestem podirytowana. Próbuję już któryś raz, może teraz się uda. Czasami idzie tak, a czasami po prostu... Dzień dobry kochani, witam Was w najnowszym odcinku Natalia Penar z Mody Wzięte, a ten wyjątkowy, ponieważ z partnerem, polską marką biżuterii Sadva, która pojawi się aż w 5 minimalistycznych stylizacjach na wiosnę. Symbolem marki jest motyl, symbolizujący wiatr, przemiany, siłę, sprawczość, ale też ogromną wrażliwość. I myślę, że nie bez przyczyny, czy też nie bez przypadku marka sięgnęła po motyw motyla, ponieważ on bardzo mocno referuje do nas, kobiet. Z jednej strony jesteśmy wrażliwe, delikatne, a z drugiej strony silne i sprawcze. Bardzo się cieszę, że mogę tu na kanale Z Mody Wzięte prezentować Wam wartościowe marki, pokazywać je w stylizacjach, chociaż wiecie, że do współprac podchodzę niezwykle selektywnie. Cieszę się, że Sadva jest z nami. Zanim jednak zacznę dzisiejszy odcinek, bardzo Was proszę o subskrybowanie kanału. Myślę, że kanał tworzę już o... Może ktoś mi przypomni, ale myślę, że... W każdym razie spotykamy się na kanale co wtorek i będzie mi bardzo miło, jeśli nasza rodzina po prostu będzie się powiększać. Wiecie, że dla twórcy internetowego jest to kluczowe, żeby kanał po prostu się rozwijał, więc serdecznie zapraszam. Jest to ten moment, żeby wcisnąć guziczek subskrybuj, a teraz przechodzimy już do stylizacji. Kiedy tak myślę o swojej szafie i dziś właściwie przeszła mnie refleksja, to muszę przyznać, że w szafie mam absolutnie wszystko. To znaczy tam mogłaby znaleźć się spokojnie każda z estetyk, każdy nurt. Choć powiem Wam, że obecnie i to już od dłuższego czasu chyba z tej takiej chęci wewnętrznej wyhamowania, włączenia hamulców i próby jakiejś takiej koncentracji, najbliższy jest mi minimalizm, czyli oszczędność form i budując czy sięgając po stylizację, muszę przyznać, że one rzeczywiście są uspokojone. I w tych uspokojonych stylizacjach najlepiej, najbardziej komfortowo się czuję. Stylizacja numer 1 to jest, myślę, że jedna z moich ulubionych stylizacji odcinka, od której zaczniemy. Jest to jedwabna koszula połączona z plisowaną spódnicą 7/8. Do tego Mule jedwabne mojej ulubionej marki Toteme, biała torebka oraz okulary czarne lewe, które fantastycznie uzupełniają zresztą większość moich ostatnio stylizacji. Bardzo lubię ten świeży, ponadczasowy look, ponieważ myślę, że nasze szafy powinny być ponadczasowe. Po nasze ubrania powinniśmy sięgać rzeczywiście z jakimś takim rozmysłem i cieszę się, że w mojej garderobie właściwie, powiem Wam, jest większość takich rzeczy, które nie są, które nie przemijają jak trendy. Oczywiście stylizacja jest również wzbogacona o biżuterię, naszyjnik z perłą słodkowodną, ze srebra pozłacanego. Bardzo spodobał mi się ten naszyjnik ze względu na jego splot. Jest to naszyjnik pozłacany. I powiem Wam, że myślę, że to jest, no właśnie, z jednej strony on ma w sobie pewną ulotność, efemeryczność, lekkość, a z drugiej strony też jakąś taką siłę, ponieważ mimo że jest delikatny, on pięknie uzupełnia tą stylizację. Pomimo że stylizacja sama jest bardzo dyskretna, jak i również biżuteria, myślę, że one nawzajem się uzupełniają i tworzą harmonijną całość. Także jest to taka moja jedna z ulubionych stylizacji. Stylizacja, której fundamentem jest wysoka jakość. Ja też namawiam Was do budowania swoich szaf w tym duchu, do nieśpiesznego sięgania po zakupy i gdzieś tam powiększania koszyków zakupowych, żeby te nasze stylizacje również i później szafy w konsekwencji były spójne, były nasze, były zrównoważone. A myśląc o zrównoważeniu, nie mam tylko na myśli sensu stricte mody zrównoważonej, czyli pozyskiwanej, szytej w zrównoważonych warunkach, ale również takich, których synonimem jest jakość. Mogą to być rzeczy pozyskiwane z drugiej ręki, z drugiego obiegu, ale które jednak będą miały w sobie ten sznyt jakości.
You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Baby, you give me ice and fire. You're channeling wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight.
You whip up my appetite. Don't leave me.
Zapomniałam dodać, że dzisiejsze stylizacje będą mieć tak naprawdę dwa rozdziały. Pierwszy rozdział to jest outdoor. Nagrywałam w ogrodzie, kiedy przy 10 stopniach, jak się okazało, słuchajcie, świeciło niesamowicie słońce. Dlatego druga stylizacja będzie dość roznegliżowana, dość letnia. A już druga część odcinka będzie indoor, będzie to studio, w którym nagrywałam kolejne trzy stylizacje, ale teraz przechodzimy do dwójki. Stylizacja numer 2 to stylizacja już z małą czarną. Słuchajcie, dorwałam ją gdzieś w zakamarkach swojej szafy. Nie jest to sukienka, którą jakoś nadgorliwie użytkuję, noszę. Natomiast pomyślałam, że chciałabym tę stylizację zrobić dość prosto, a jednocześnie z pewną dozą kobiecości. W związku z tym postawiłam na czarną, małą z dekoltem, dosyć wyciętym. Do tego, słuchajcie, kozaczyska, ponieważ jeszcze rzeczywiście na zewnątrz 10 stopni. I zresztą powiem Wam, że ja bardzo lubię tę zabawę kontrastami, czyli coś, co jest ciężkie, kontra coś, co jest lekkie, zwiewne, więc absolutnie nie przeszkadza mi ten kontrast mocnych butów za kolano do tej sukienki. Stylizację uzupełniłam o kapelusz wełniany, jeden z moich ulubieńców, jeśli chodzi o nakrycia głowy, chociaż od tych, muszę przyznać, ostatnimi czasy odeszłam. Nie wiem, jak to się dzieje, ponieważ byłam ogromną fanką kapeluszy, a teraz widocznie gdzieś ten minimalizm wszedł mi w krwiobieg i powiem Wam, że zdecydowanie lepiej czuję się bez wszelkiego rodzaju ozdobników. I tu pojawia się również naszyjnik wyjątkowy, ponieważ z monetą Gaja. Gaja to bogini uosabiająca miłość, naturę i kobiecość. Jest to kobieta trzymająca kulę ziemską w dłoniach, w objęciach. I powiem Wam, że no, nosząc ten naszyjnik, ja się trochę tak czuję jak ta Gaja, ponieważ słuchajcie, no myślę, że miłość to jest takie w ogóle moje słowo, jedno z, które gdzieś prowadzi mnie przez życie i ono jest moim symbolem. Natura również bardzo mocno, bo w naturze znajduję spokój, a kobiecość, no myślę, że we mnie drzemie. Więc Ta gaja, no myślę, że może być w pewnym sensie amuletem, ale też nawiązując już do samej stylizacji, splot tego łańcuszka przede wszystkim bardzo mi się podoba. Nie ukrywam i mówiłam to już w poprzedniej stylizacji. Natomiast również złoto, czerń, bardzo lubię ten wariant kolorystyczny i chętnie, chętnie złoto, jeśli uzupełniam, bardzo lubię widzieć ją w czerni, jak i również na przykład w śmietanie. Złoto śmietana, srebro śmietana, złoto czerń, bardzo, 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 bardzo jestem na tak. Zanim przejdziemy do trójki, chcę przypomnieć, kochani, iż marka przygotowała dla Was niespodziankę, 15% rabat na zakup biżuterii od 18 kwietnia aż do 30 kwietnia. Będziecie mogły skorzystać z rabatu i zakupić, jeśli coś Wam się oczywiście spodoba, biżuterię marki Sadva. Kod rabatowy to Natalia15. Także serdecznie zapraszam, a teraz przechodzimy już do trójeczki. I to już jest stylizacja studyjna. Tutaj już zdecydowanie zmienia się światło. I muszę przyznać, że to jest to, co ja często, a może nawet nie często, tylko to, co podczas spotkań z klientkami biznesowymi odradzałam podczas spotkań online, podczas konferencji pracy online, ponieważ chyba rzadko dostrzegacie prezenterów czy też dziennikarzy pracujących na przykład w newsach, w koszulach w paski. No paski nie są wdzięcznym tematem, jeśli chodzi o kamerę, ponieważ bardzo się rozjeżdżają i tu rzeczywiście w tej stylizacji będziecie mieć tego przykład. Natomiast koszula jedwabna skradziona z męskiej szafy, cóż, na żaka już nie pasuje rozmiarem, także przejęłam ją z oczywistym entuzjazmem i powiem Wam, że bardzo lubię również tę stylizację. Jest to koszula jedwabna, która uzupełniona jest o spódnicę maxi, no powiedzmy 7/8 również, ponieważ tam kostki jeszcze bardzo, bardzo są wyeksponowane. Ta spódnica jest spódnicą skórzaną w kształt litery A, która się rozpościera. I postanowiłam, słuchajcie, tą koszulę po prostu zarzucić oraz, zobaczycie na załączonym obrazku, wpuścić ją do środka. Zawsze powtarzam moim klientkom i również studentom stylizacji w Fashion School, że ubranie to jest po prostu, że dane ubranie to jest To jest płótno nasze tak naprawdę i to od nas indywidualnie zależy, co się z nim zadzieje już na naszych sylwetkach, więc warto po prostu poczuć te nasze ubrania, poczuć moc stylizacji, tym bardziej, że jesteśmy już w takiej aurze wiosennej, chociaż spodziewałabym się lepszej pogody. I myślę, że jest to czas przeprowadzania właśnie przeglądów, audytów naszych szaf. I myślę, że wyłuskanie z tych szaf creme de la creme, czyli coś, co rzeczywiście towarzyszy nam każdego dnia, coś, co, słuchajcie, oprawia nasz styl, naszą osobowość, ale też coś, w czym czujemy się niezwykle komfortowo, jak w drugiej skórze. Więc pewnie znana jest Wam zasada Pareta 80/20 i wyobraźcie sobie, że również tak jest z naszymi szafami. Nosimy zaledwie statystycznie rzeczywiście 20% naszych ubrań w ciągu 80% naszego czasu, więc jest to niewiele. Być może jest to pretekst, żebyś po prostu przyjrzała się swojej szafie i zastanowiła, co w tej szafie lubisz najbardziej. I być może również będzie to taki challenge, który zmobilizuje Cię do stworzenia z najmniejszej ilości ubrań, ale tej ulubionej, jak największej ilości zestawów. I powracając do tej stylizacji, ja uzupełniłam ją o białą torebkę, ponieważ ta biała torebka jakoś ostatnio fajnie gra w tych minimalistycznych propozycjach. Pojawia się również, słuchajcie, naszyjnik Gaja, o którym wcześniej już mówiłam, łącznie z bransoletką, która z kolei ma perłę hodowlaną w sobie i też bardzo fajnie gdzieś uzupełnia tę stylizację. Całość bardzo moja, muszę przyznać, minimalistyczna, do tego mule jedwabne marki toteme, którą uwielbiam absolutnie, właśnie za sznyt, za ponadczasowość, za jakość. I słuchajcie, o tej jakości będę mówić bardzo dużo na tym kanale, a być może jeszcze więcej. A jeśli mowa o ulubieńcach, to z całą pewnością spodnie vintage Donny Karan z przepięknej wełny, z jedwabną podszewką, to jest właśnie to, co w duszy mi gra i uwielbiam te spodnie i myślę, że przyjdzie na nie czas właśnie wiosenną porą. Stylizacja minimalistyczna z białym topem, czarnym paskiem ze skóry lakierowanej, który tutaj też stanowi pewien pieprz w rosole, akcent. Do tego pojawia się męska Przepiękna szara marynarka lewe, wełniana. W zasadzie powiem Wam, że mam ogromny apetyt powiedzieć Wam o marynarkach, czyli o tym, ponieważ dużo mówimy o jakości, ale nie mówimy praktycznie, jak sprawdzać tę jakość. Także mam ochotę nagrać dla Was odcinek. Dajcie znać, czy jesteście za, właśnie jak sprawdzać jakość, jak patrzeć na marynarki, na co zwracać uwagę patrząc na skład, patrząc na ubranie. Także jeśli interesuje Was to od kuchni, to po prostu dajcie znać, a ja już przechodzę dalej do omawiania tej stylizacji. Słuchajcie, pojawiają się tutaj po raz kolejny, czy po raz pierwszy raczej, przepraszam, sneakersy białe, takie też minimalistyczne, które dodają troszeczkę sportowego charakteru tej stylizacji. Ja myślę, że dość rzadko pokazuję Wam się w sportowych butach, chociaż powiem Wam, że bardzo lubię i one gdzieś towarzyszą mi w życiu codziennym, ponieważ moje życie jest bardzo dynamiczne, a zwłaszcza powiem Wam, że wykorzystuję sneakersy bardzo często w podróży. Bardzo często jestem w tych podróżach, więc komfort, ale też jakoś tak komfort i stylowość, myślę, że jest to coś, co się nawzajem nie wyklucza. Pojawia się również naszyjnik i bransoletka z pereł marki Sadva oraz okulary, jedne z moich ulubionych, które no, myślę, że pojawią się w niejednym odcinku i niejednej stylizacji, bo bardzo się do nich przyzwyczaiłam. I to jest tak, że jeśli coś lubię, to rzeczywiście trudno mi się z tymi rzeczami rozstać. I tak jest z tymi okularami. Myślę, że ich graficzność, ich taka wyrazistość no bardzo, bardzo, bardzo na mnie działa i bardzo lubię te okulary w bardzo prostych sytuacjach z t-shirtem, z fajną parą jeansów, z mulami. Bardzo, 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 bardzo prosto. Kochani, ostatnia stylizacja to jest taka stylizacja, jak ja to często mówię, inteligentna, ponieważ zmienia się zaledwie top. Nie pomyślcie, że jestem leniwa, natomiast pomyślałam, że ta bluza też zmieni całkowicie całokształt tej stylizacji i myślę, że warto w swoich stylizacjach, w swojej szafie zwrócić uwagę na topy, na to, jakie macie góry i Dlaczego? Ponieważ bardzo często przyłapuję się na tym, a być może przyłapuję właśnie szafy swoich klientek, że deficyt bardzo często jest w górach. Więc nie wiem, jakie Ty masz deficyty, ale być może warto przyjrzeć się temu. I myślę, że jedna para spodni spokojnie mogłaby zagrać z 10 górami i być zupełnie inna. Także myślę, że jest to potencjał, choć bardzo często niewykorzystany. I tutaj postawiłam już na dwa naszyjniki, chociaż powiem Wam, że bardzo podoba mi się założenie tego naszyjnika tak po prostu, jak zaprezentowałam go tutaj. Zaraz Wam pokażę niżej, ponieważ to nie jest to, co marka proponuje, ale ja z racji tego, że jestem kreatywna, ten naszyjnik nie ma zapięcia. Może dziewczyny powinny wprowadzić, ponieważ uwielbiam to, co zadziało się tutaj absolutnie, czyli nałożenie dwóch naszyjników. Nie bardzo wiedziałam, co zrobić, żeby te naszyjniki ze sobą pasowały i jak włożyć go w bluzę, żeby to grało, żebym nie miała, słuchajcie, konieczności poprawiania, ale okazuje się, że te łańcuszki tutaj, one dają nam pole do popisu i ja absolutnie, słuchajcie, kocham interpretować rzeczy na własną modłę, więc tu po prostu postarałam się bardzo subtelnie i delikatnie przełożyć zapięcie i włożyć tutaj w te łańcuszki i osiągnąć przez to bardzo ciekawy efekt. Także no, jeżeli macie też apetyt na noszenie w ten sposób naszyjnika, to daje on takie możliwości kreatywne. W stylizacji również pojawia się torebka, którą już też mieliście okazję zobaczyć tu na kanale. To jest torebka Polène Paris. Bardzo często pytacie mnie o nią, więc tak, jest to torebka, która też myślę, że jej taki pudrowy, neutralny kolor brązu, takiego ciepłego brązu również w bardzo fajny sposób oprawi moje właściwie, nie chcę powiedzieć wiosenno-letnie stylizacji, ponieważ ona jest absolutnie uniwersalna i świetnie sprawdza się zarówno jesienią, jak i zimą. Kochani, to już wszystkie stylizacje w dzisiejszym odcinku. Mam nadzieję, że jestem ciekawa, może nawet nie mam nadziei, ale jestem ciekawa, która z tych stylizacji zwróciła Waszą największą uwagę, która przypadła Wam do serca.
Z tą biżuterią to jest też tak i o tym warto powiedzieć, że biżuteria, słuchajcie, bardzo, bardzo mocno oprawia nasz look, oprawia naszą osobowość. I ta sama rzecz, założona czy oprawiona biżuterią, może wyglądać zupełnie inaczej. Ja bardzo lubię korzystać z potencjału zarówno akcesoriów, jak i biżuterii i tym prostym akcentem, tym prostym zabiegiem stylizacyjnym podkreślić po pierwsze swoją osobowość, wyrazić coś, nastrój. Jak wiecie, i o tym też piszę w książce Love, Balance i Styl, ta książka się niebawem pojawi. Biżuteria to też amulety, to też symbolika. I fajnie, gdyby wybierać właśnie taką, którą bardzo czujecie i z którą się możecie po prostu zintegrować. Dziękuję Wam ciepło za dzisiejszy odcinek. Serdecznie pozdrawiam. Spotykamy się w kolejny wtorek za tydzień. Do usłyszenia.